Najważniejsze wydarzenia z każdego kontynentu. Zaczynamy od Londynu. Stolica Wielkiej Brytanii żyje dziś galą BAFTA, najważniejszym wydarzeniem filmowym na Wyspach Brytyjskich. Na czerwonym dywanie pojawiły się największe gwiazdy kina, a oczy świata zwrócone są na brytyjską stolicę. W Madrycie zakończono jeden z największych projektów ekologicznych w historii miasta. W ramach programu Zielona Metropolia posadzono miliony drzew i krzewów, tworząc nowe zielone przestrzenie dla mieszkańców. Ameryka Północna. Przenosimy się do Kanady. Tamtejszy startup zaprezentował przełomowy system taniej filtracji wody, która może stać się rozwiązaniem dla regionów zmagających się z niedoborem czystej wody pitnej. W Meksyku trwa ogólnokrajowy festiwal sztuki ulicznej. Mexico City wypełniły murale, muzyka mariachi i kolorowe parady przyciągające tysiące turystów. W Bogocie w Kolumbii rozpoczął się Tydzień Kultury. Cykl koncertów i wydarzeń artystycznych, które mają promować kolumbijską sztukę i tradycję na arenie międzynarodowej. W Chile uruchomiono nowoczesny teleskop na pustyni Atacama. Naukowcy liczą, że nowa instalacja pozwoli na przełomowe odkrycia kosmiczne. Afryka. Kapsztad ogłosił rekordowy wynik w turystyce. Miasto odwiedziło ponad dziesięć milionów osób rocznie. To efekt intensywnych działań promocyjnych i inwestycji w infrastrukturę. W Casablance w Maroko otwarto nowoczesne centrum technologiczne dla startupów. Nowy Tech Hub ma przyciągnąć inwestorów i wesprzeć rozwój innowacji w Afryce Północnej. Azja. Szanghaj zapowiedział rozbudowę jednej z największych flot autobusów elektrycznych na świecie. Miasto stawia na zeroemisyjny transport i czystsze powietrze. W Delhi ruszył system monitorowania jakości powietrza oparty na sztucznej inteligencji. Władze chcą szybciej reagować na zanieczyszczenia i poprawić komfort życia mieszkańców. Australia. Na koniec Sydney. Miasto rozpoczyna Green Festival, promujący ekologiczne rozwiązania i zrównoważony styl życia. Organizatorzy spodziewają się rekordowej frekwencji.
To były wiadomości dnia dwudziestego drugiego lutego dwa